Magnificencjo, Szanowny Panie Rektorze, Wysoki Senacie, Szanowni Państwo, zaproszeni goście, przedstawiciele samorządów, instytucji związanych z uczelnią, kibicujących uczelni, wspierających uczelnię. Szanowni Państwo profesorowie, powinnam się zwrócić na początku, i drodzy studenci, witam Was serdecznie, serdecznie Was pozdrawiam. Na inauguracji, rozpoczęciu kolejnego roku akademickiego, ważnego roku akademickiego, roku akademickiego, który zaczyna kolejne ćwierćwiecze tej uczelni. Wydaje się, że ćwierć wieku to niezbyt dużo, biorąc pod uwagę historię i patrona uczelni Witelona, wspaniałego patrona. I myślę, że nawiązując do tego cytatu, który pan szanowny rektor wspomniał z naszej ziemi, to znaczy z Polski, z Legnicy, czyli z Polski, to tradycje uczelni naprawdę są bardzo piękne, bardzo głębokie i czytając i śledząc, starając się zbadać i myśl Witelona, to Was bardzo zachęcam do tego, byście głębiej wniknęli to, co, czym się zajmował i co pisał, bo pisał wspaniałe rzeczy, ale też robił znakomite i jest twórcą chociażby psychologii, teorii psychologicznego postrzegania, nie mówiąc już o fizyce, optyce i wszystkich różnych kwestiach. Mnich i uczony. Piękne połączenie, częste, bo i wybitny myśliciel, ale też i praktyk w tym, co robił. Czyli jesteśmy tutaj, na naszej ziemi, w Legnicy, w Polsce, w uczelni o pięknych, wspaniałych tradycjach i pięknych korzeniach, dużo głębszych niż nawet wiek, który by świadczył. Piękny wiek, dwadzieścia pięć lat, świetny wiek, ale myślę, że przed uczelnią jest też piękna i wspaniała przyszłość. Teraz odniosę się trochę, analizując pewne wskaźniki, parametry uczelni razem z departamentami, które się też na, zajmują uczelniami w Ministerstwie Edukacji i Nauki, w którym jestem wiceministrem, to chcę powiedzieć, że jesteście na uczelni, która jest bardzo stabilną uczelnią, która ma bardzo konkretne, jasne cele rozwojowe i bardzo konsekwentnie je realizuje. I to jest pod tym względem bardzo dobra uczelnia.
O tym świadczy też nabór. Tu się gdzie indziej uczelnie nawet mają problemy z chętnymi studentami, a to jest uczelnia, która ten nabór, tak to się brzydko nazywa, ale chętnych, by studiować w tych uczelni jest z roku na rok coraz więcej. O czym to świadczy? No to świadczy o tym, że po pierwsze jest też bardzo ciekawa oferta kształcenia, ciekawa, różnorodna. I połączenie czegoś, co jest bardzo istotne, ambicji, bo to jest uczelnia z ambicjami, ambicji akademickich z praktycznym as- as- aspektem kształcenia, co jest bardzo istotne i bardzo ważne. Ale to jest uczelnia, jeśli popatrzymy, i to też był, było wskazanie, dlaczego to jest uczelnia, jeśli chodzi o uczelnie zawodowe w pierwszej dziesiątce w Polsce, a najlepsza na Dolnym Śląsku, mówię o uczelniach zawodowych, to są losy absolwentów. Sobie bardzo dobrze radzą finansowo, po prostu dobrze zarabiają, mają ciekawe, atrakcyjne zawody. A więc zwracam się do młodych ludzi, dobrze trafiliście. I nawiązując do patrona uczelni, który powiedział jako twórca właśnie psychologii postrzegania, że ładne, on użył słowa ładne, może lepiej byłoby piękne jest to, co nam się podoba, no to podobają nam się te wskaźniki i myślę, że wam też się będzie w tej uczelni podobać. A kadrze akademickiej, która tu uczy, życzę, żeby to postrzeganie ładności, piękna było głębokie, wszechstronne. Byście dostrzegali piękno w prawdzie, w głębokości nauki, ale też i w praktycznym działaniu. Jest to uczelnia, która też ma bardzo y, praktyczne i nowoczesne, by to nazwać, miejsca nauki, w bardzo wysokich już technologiach, można powiedzieć cztery zero. Gratuluję tego. Ma bardzo ważne kierunki związane też z medycyną, które są otwierane, bądź były, i było otwarte tak jak położnictwo, ale pielęgniarstwo, rehabilitacja. Także przeanalizowałam naprawdę to działanie uczelni i gratuluję. Dobra, stabilna uczelnia z ambitną kadrą i ze studentami, którzy sobie świetnie po tym, po tej uczelni radzą. Bo przecież o to, o to chodzi, by przygotować młodych ludzi do przyszłego życia, tak by sobie w nim dobrze radzili. Chcę też Państwu powiedzieć, że bardzo staramy się wspierać kształcenie zawodowe na różnych szczeblach. Właściwie to, żeby dobrze przygotować do różnych zawodów, bo zawody to nie tylko szkoły branżowe, techniczne, uczelnie zawodowe, ale to po prostu tam, gdzie się przygotowujemy do tego, to wprowadzamy też i bardzo ważne przedsięwzięcia. Takim jest chociażby Laboratorium Przyszłości, to jest ponad miliard, ale coś, co osobiście się czym zajmuję i mimo że nie ma K P O, to realizujemy projekty z K P O, to są branżowe centra umiejętności. Został ogłoszony nabór, to jest razem z kształceniem zawodowym miliard siedemset milionów. I to jest takie miejsca, to będą takie miejsca, na których będzie się spotykać szkoła, branża i uczelnia. I będzie wymiana zarówno myśli, jak i uczenie i przygotowanie do zawodów zgodnie z najnowocześniejszymi myślami technologicznymi w danej branży i zawodzie. Od piętnastego października, bo konkurs jest ogłoszony, zaczyna się nabór. Zachęcam wszystkich, bo będzie to absolutnie nowa jakość w edukacji, gdzie się będzie właśnie to kształcenie, bo kształcenie, edukacja to jest kontinuum, kształcenie i w szkoły podstawowej, zawodowej i uczelni wyższej w połączeniu z biznesem, co jest jakby clue tej uczelni, będzie się łączyło. Gratuluję pięknego jubileuszu. Gratuluję tego, że jesteście uczelnią tak wysoko też postrzeganą w rankingach, zarówno my to oceniamy jako ministerstwo, ale też w rankingach perspektyw. Życzę Wam dalszego rozwoju i też tak myślę, zwracam się do studentów. Korzystajcie z tego czasu jak najpełniej i twórzcie więzi, poznawajcie się, cieszcie się życiem, ale pamiętajcie, to jest ważny czas, wykorzystajcie go też od strony nauki. Tak, byście powiedzieli, podobało nam się. Po prostu podobało nam się i przydaje nam się to po prostu w życiu, bo jak hasło brzmi, praktycznie w przyszłość, więc idźcie w przyszłość odważnie i praktycznie. A teraz nie zdążyłam jeszcze dać wcześniej. Uczelnia dostała też w związku ze swoimi osiągnięciami w kształceniu praktycznym przyszłością absolwentów dodatkowe środki, już je otrzymała, ale symbolicznie przekażę te ponad pięć milionów, pięć i pół miliona panu rektorowi. Można bić brawo. Ja wiem, ale to praktycznie tutaj symbolicznie. Ale dostaliście łącznie prawie czterdzieści milionów, a to są te dodatkowe środki. I teraz, panie rektorze, jakby pan był jeszcze uprzejmy, bo to nie koniec. Piękny album, tak, możesz mi pomóc, Jasiu. Otworzymy tutaj z listem gratulacyjnym. Tak, o.
Właśnie z okazji tej szczególnej inauguracji album można o Chopinie, piękny, także mam nadzieję, mam nadzieję, że wzbogaci tutaj uczelnię od tej strony takiej i pamiątkowej, i powiedziałabym unikatowego wydawnictwa. Także gratuluję i jeszcze raz wszystkiego dobrego. Idźcie odważnie, praktycznie przyszłość.